Witajcie. W dzisiejszym odcinku zagramy zaczarowane wyzwanie, grając tylko Mortisem wraz z Paulą i Ubartą Zołzą. Zobaczymy, czy uda nam się to przejść bez przegranej. Zaczynajmy. Okej, dało nam Tarę, Bo oraz Fanga. Tam widzowie jeden mecz z każdego etapu. Tutaj robimy kille. Pocimy się Mortisem. Mamy 6 do 1. Tak w ogóle widzowie z YouTube'a, to teraz mam streama na Twitchu, więc jeśli ktoś by chciał oglądać moje streamy, to ja streamuję na Twitchu, będzie link w komentarzu, przeważnie w godzinach wieczornych. A ja teraz zrobiłem dasha w dół, w ściankę. Więc jeśli ktoś byłby zainteresowany oglądaniem moich streamów, pisaniem na czacie i tak dalej, to zapraszam serdecznie. Okej, mamy 19-10. Okej. Teraz przechodzimy do następnego etapu. Okej, już przechodzimy widzowie do drugiego etapu. Zobaczymy, jak nam się uda. <laughs> Dziwnie to ująłem, ale chodziło mi o to, czy dobrze nam pójdzie. Okej, mamy Piper, Gaza i Amber. Widzę, że ja tutaj dostaję potężne carry. Nawet nie zrobiłem jednego dasha, a już mamy 2 na 1, 3 na 1 znaczy się. Okej, takie carry to ja rozumiem, widzowie. Zrobiłem killa, ale dedłem. Oho, jest 2 na 1. Dawaj, porobisz to. Gadżetem. Gadżet może dać w gaza. Oj, nie skakać, gadżet, gadżet. Dawaj, jak jeszcze to porobisz, to ja nie wiem. Dobra.
Pocimy to. To jest ciężka mapa na Mortisa, bo są te kolczatki, które mi blokują chodzenie i jeszcze mają takie postacie na daleko, więc jest trochę lipa. Dajemy ulta dobrego, drugi ult. Zjeżdżamy teraz ją na blisko, ona skacze. Ląduje, zabijamy. Nice. Dobra widzowie, teraz przechodzimy do trzeciego etapu. Okej, już zaczyna się gra. Gramy na Griffa, Surge'a oraz 8-bita. Myślę, że na spokojnie wygramy to. Każdy od nich poszedł na środek. Okej, robimy szybki zamach. Nie udało się go zabić. Teraz widzowie robimy jakieś combo. Patrzcie to. Czy uda nam się zrobić jakieś dobre combo? Nie no, nie uda się, bo się rozdzielili trochę. Niech się odrodzą, to ja zrobię wtedy combo. Okej. No double kill, ale to nie było nic nadzwyczajnego. Chyba że teraz, chyba że teraz. Jakiegoś laga miałem. Okej, może w następnym trybie coś zrobimy fajnego na Gem Grabie. W ogóle wygrywamy do zera meczyk. Polecam. Okej, przechodzimy do Gem Graba. Już mamy ostatni meczyk. Gramy teraz na Gina, Buzza i Bibi. Jeśli nam się uda, to wychodzi na to, że wygraliśmy challenge bez żadnej porażki, przegranej. Czy jesteśmy na tyle dobrzy, żeby to zrobić? A teraz zepsułem dasha, ale będę się teraz pocił. Pocę się, widzowie. Ale mi Bibi zmiotło bańką. Dobra jest. Tylko wam tak widzowie przypomnę, że teraz nagrywam ten odcinek na streamie. Dlatego też macie na przykład cel donate'ów, macie topkę i tak dalej. Więc jeśli ktoś by chciał być na streama, to będziecie mieli w komentarzu linka do streama oraz linka do Discorda. Tam są powiadomienia dotyczące streamów, dotyczące na temat streamów i tak dalej. Więc jeśli chcecie, to dołączcie.
Wychodzi Bibi. Robimy tak, tak, tak. Okej, mamy. Może nawet będziemy mieli akcję meczu. Czy to nam się uda? I jeszcze tak w ogóle mam do was, widzowie, taką fajną informację. Tylko odbierzemy nagrody. Okej, 250 punktów. Żetonów. Wygrywamy. Przy okazji jeszcze zrobiłem misję na Mortisie. Akurat się tak złożyło. Tutaj zobaczycie, że nie kłamałem. Zagraliśmy 8 meczy Mortisem. Odtąd. Dwa razy Bounty, dwa razy Knockout, dwa razy Hot Zone, dwa razy Gem Grab. Dobra. GG's. Dzięki za pomoc. I teraz, widzowie, mam dla was naprawdę, naprawdę ważną informację. Wraz z moim kolegą MyPro założyliśmy OLX-a, a tak dokładnie to on założył, ale mamy wspólne oferty, takie jak, już wam pokazuję. Tutaj możecie, widzowie, wbić na tego OLX-a, dam wam też linka w opisie. To przeróżne fajne oferty, tylko na to spójrzcie. Brawl Stars, BolTAdik i MyPro pomagają bić 300 rangę, 80 zł, razem będziemy z wami grali. Tutaj tak, Brawl Stars, pakiet rodziny plus, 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 friend, plus, tak jakby friendliście, że plus, plus, plus w friendliście. Czyli dodajecie tak, MyPro, mnie, Kacpra, Rzyma, Czwartą Zołzę i Paulę. Cena jedyne 70 zł. A jak chcecie jakąś tańszą propozycję, to na przykład tutaj macie mnie samego za 40 zł, MyPro za 30. Tutaj macie mnie i MyPro za 60. Tutaj jeszcze macie taką ofertę specjalną, dosłownie specjalną. Rzym 64 friendliście, stan uszkodzone, cena do negocjacji. Jeśli chcecie tego Rzyma, to zapraszam, 2 złote. Możemy z przesyłką. <laughs> Nie no, żartuję z tą przesyłką, to jest oczywiście dodanie do znajomych w grze. Więc w sumie to na tyle, widzowie, w tym odcinku. Nie zapomnijcie, żeby zostawić suba na kanale, żeby po prostu nie ominęły was inne odcinki. Do zobaczenia, cześć!